Nasz mózg to niesamowite narzędzie. Neurobiolog powie, że jesteśmy naszymi mózgami. Jednocześnie wbudowane mechanizmy umysłu potrafią nas wprowadzić w błąd, często bez naszej świadomości. Działamy automatycznie, podejmujemy decyzje intuicyjnie, a później świadoma część umysłu dopisuje historię, która to wszystko tłumaczy. Innymi słowy, najpierw robimy, potem wymyślamy racjonalne wytłumaczenie. Często nie jest to prawdziwa przyczyna naszego działania. To wygodna, spójna opowieść, która ma nas utwierdzić i przekonać innych, że wszystko było przemyślane. To zjawisko ma konkretną nazwę, czyli racjonalizacja po fakcie i jest dobrze udokumentowane. Klasyczny przykład to badania nad tak zwanym choice blindness, tłumacząc na polski nieświadomość wyboru. Badacze stawiali uczestnikom dwie opcje, na przykład dwie twarze, i prosili o wybór oraz krótkie uzasadnienie. Następnie dyskretnie podsuwali zamiast wybranej twarzy tą drugą i prosili jeszcze raz o wytłumaczenie. Większość osób tej podmiany nie wykryła i ochoczo tłumaczyła, dlaczego to wybrała, choć w rzeczywistości nie wybrała tego, co właśnie uzasadnia. To pokazuje, że często tak naprawdę nie wiemy, czemu coś wybraliśmy, ale potrafimy wymyślić przekonujące wyjaśnienie już po podjęciu decyzji. Podobny wniosek wyciągnięto w klasycznej pracy Nisbetta i Wilsona. Ludzie często mówią więcej niż wiedzą o swoich procesach mentalnych. Gdy próbujemy wyjaśnić, dlaczego podjęliśmy daną decyzję, bardzo często polegamy na gotowych schematach i domysłach, a nie na prawdziwych wewnętrznych przyczynach. Do tego dochodzi tak zwany model dwusystemowy. Mamy szybkie, intuicyjne myślenie, system pierwszy, i wolne, analityczne, system drugi. System pierwszy działa błyskawicznie, podsuwa reakcje, decyzje i odczucia. System drugi pojawia się później i zwykle dopasowuje lub uzasadnia to, co system pierwszy już zrobił. W praktyce oznacza to, że często działamy pod wpływem intuicji, a potem dopisujemy racjonalizację. Zanim przejdziemy dalej, ponieważ to nowy kanał, jeśli Ci się podoba, zostaw subskrypcję i łapkę w górę, bo to bardzo pomaga. Dzięki. A teraz wracając do tematu. Neurologicznie to też ma sens. Badania nad tak zwanym interpreterem pokazują, że mózg konstruuje spójną opowieść z fragmentów informacji. Lewa półkula chętnie skleja wydarzenia w logiczną historię, to daje nam poczucie ciągłości i tożsamości, ale też ułatwia powstawanie fałszywych wyjaśnień. Z ewolucyjnego punktu widzenia takie samo oszukiwanie ma sens. Szybkie reakcje mogą uratować życie, a spójna narracja pomaga w relacjach społecznych i w utrzymaniu pozycji w grupie. Dlaczego mózg to robi częściej niż byśmy chcieli? Po pierwsze, efektywność. Analizowanie każdej sytuacji od podstaw kosztowałoby za dużo czasu i energii. W sytuacjach wymagających szybkiej reakcji nie mielibyśmy czasu na spokojne rozważenie wszystkich opcji. Mechanizmy automatyczne oszczędzają zasoby poznawcze i działają na korzyść przetrwania. Po drugie, spójność psychiczna. Narracja daje poczucie tożsamości i porządku. Łatwiej planować, funkcjonować i utrzymywać relacje, gdy mamy prostą historię o sobie. Gdyby nasz mózg ciągle rozkładał wszystko na części i przyznawał, że czegoś nie wie, życie społeczne i decyzje byłyby trudniejsze.
Po trzecie, regulacja emocji. Dopisanie racji pomaga zmniejszyć wstyd, lęk i dysonans, jakie pojawiają się po niekomfortowych decyzjach. Dzięki temu szybciej wracamy do działania i nie blokujemy się emocjonalnie. Po czwarte, gdy mamy interes, na przykład chronić samoocenę, reputację czy też przekonać innych, nasze wyjaśnienia będą faworyzować interpretacje zgodne z tym interesem. W praktyce nasz mózg wybiera takie wyjaśnienia, które sprawiają, że czujemy się lepiej lub wypadają korzystniej przed innymi, nawet jeśli nie są prawdziwe. A teraz proste przykłady, gdzie najczęściej możemy ulegać tym mechanizmom. Na przykład podczas robienia zakupów możemy pomyśleć, kupiłem, bo to dobre, podczas gdy impulsy, układ półek czy promocja były kluczowe. W relacjach tłumaczymy sobie, dlaczego związaliśmy się z konkretną osobą, podając cechy, które brzmią dobrze, podczas gdy początkowe przyciągnięcie mogło wynikać z dostępności, humoru, nastroju czy jeszcze innych cech. W polityce wiele naszych opinii to emocjonalne reakcje, które potem upiększamy argumentami. Nawet nasza pamięć temu ulega i tworzy tak zwane fałszywe wspomnienia, które nigdy nie miały miejsca. Pokazuje nam to też, że pamięć to rekonstrukcja i potrafi dopisać szczegóły, jeśli pasują do narracji. My sami często, gdy opowiadamy komuś jakąś historię lub wydarzenia, które nas spotkały, zaczynamy je upiększać albo wyolbrzymiać, tak żeby brzmiały lepiej. Na koniec odpowiedzmy sobie na pytanie, co można zrobić, żeby się przed tym w jakimś stopniu zabezpieczyć. Na pewno sama świadomość tego, że rozumiemy, jak nasz mózg działa, daje bardzo wiele i zaczniemy dostrzegać te proste błędy. Ale oprócz tego, po pierwsze, daj sobie chwilę przerwy przed uzasadnieniem. Po decyzji odczekaj kilkanaście sekund, zanim zaczniesz tłumaczyć dlaczego. To pozwala, by refleksja miała szansę wejść do gry. Po drugie, zadawaj sobie konkretne pytania. Co dokładnie mnie do tego popchnęło? Emocja, nawyk czy racjonalny powód? Rozdzielając emocje od logicznego powodu, pomaga zobaczyć, co naprawdę zadziałało. Po trzecie, gdy wybór ma znaczenie, najpierw zapisz trzy rzeczy, na których ci zależy. Po decyzji porównaj swoje uzasadnienie z tą listą i zobacz, czy naprawdę wybrałeś według kryteriów, czy raczej pod wpływem impulsu. Po czwarte, szukaj danych, liczby, testy, porównania, zamiast polegać wyłącznie na tym, co czujesz. Po piąte, w trudnych rozmowach zakładaj, że część argumentów drugiej strony może być racjonalizacją emocji. Zamiast od razu prostować, zadawaj pytania i słuchaj. Najciekawsze jest wtedy, gdy rozmówca sam zaczyna dostrzegać swój błąd. Kiedy się do tego przyznaje, wiesz, że szuka on prawdy, a nie broni swojej nieomylności. Tyle, że nie zawsze tak bywa. Nasz mózg nie lubi przegrywać, a przyznanie się do błędu często jest postrzegane jako porażkę. Mimo iż realnie jest to wygrana, bo stajemy się mądrzejsi, oszczędzamy czas i unikamy pogłębiania pomyłki. Gdy jednak nie potrafimy tego zrobić, prowadzi to do sytuacji, w której osoba brnie jeszcze bardziej w swoje stanowisko, nawet popełniając absurdalne błędy, których mogłaby uniknąć, gdyby chwilę się nad nimi zastanowiła. To zdarza się zwłaszcza wtedy, gdy ktoś już wyparł wątpliwości i działa tak, jakby miał całkowitą pewność. Nie szuka on prawdy, tylko jakiegokolwiek potwierdzenia bez sceptycznej analizy. Warto też pamiętać, że to my sami możemy być w błędzie i nie zawsze będziemy mieć rację. I na koniec ucz się rozpoznawać heurystyki.
Gdy widzisz za dużo opcji, domyślny wybór lub presję czasu, zatrzymaj się i sprawdź, czy to moja decyzja, czy coś mnie do niej popycha. Często tworzymy wyjaśnienia własnych działań nie dlatego, że znamy prawdziwe przyczyny, lecz dlatego, że mózg upraszcza, dopasowuje i chroni naszą spójność. Świadomość tego mechanizmu to pierwszy krok, żeby decydować bardziej naprawdę.